Wirtualny Konin.
Po raz kolejny zapraszamy Państwa szesnastego grudnia na wydarzenie zorganizowane przez Centrum Kultury i Sztuki Kolęda na wysokości. Tego dnia od godziny piętnastej będziecie Państwo mogli nabyć przeróżne wyroby naszych twórców ludowych z regionu konińskiego, które będą sprzedawane pod galerią Wieża Ciśnień w Koninie. Będziecie mogli Państwo posłuchać kolęd w niesamowitym wykonaniu chóru Misericordia z Konina pod dyrekcją Elwiry Chojnackiej, a także zobaczyć plenerowy Teatr A z Gliwic, który zaprezentuje się w spektaklu Peregrynacje. Myślę, że ten czas i to wydarzenie będzie dla Państwa takim momentem, w którym będziecie mogli chwileczkę zastanowić się nad życiem, nad minionym rokiem i bardzo miło spędzić czas. szesnastego grudnia w godzinach od piętnastej do osiemnastej pod galerią i w Galerii Sztuki Centrum Kultury i Sztuki Wieża Ciśnień. Zapraszam serdecznie.